Zgadza się? Coś jeszcze może pan do tego dodać?
Ja mogę dodać, że mnie to zaskoczyło najbardziej w pana Szymańskiego wypowiedzi, że ja widząc to, nie chciałem wcale tego rozgłaszać, a to dlatego, że nieraz widziałem takie sytuacje i te rozbłyski i nie mówiłem też dlatego, że a kto mi to potwierdzi? A tu się okazuje, że ja widząc to zostałem jakby wywołany do tablicy, a pan Szymański to potwierdzi. Ale myśmy się zgadali dopiero po 2 dniach, bo ja takich sytuacji mam wiele. Tak wiele. Tak samo jest, nie wiem, czy Jacek tu jest, był, ten, przyjechał ze Zdobrzynia.
Tu siedzę.
Co?
Tutaj siedzę.
A tu już jest, no to tak samo mówi, ale ja nie mówię normalnie, dopiero kiedy on mówi, właśnie nie on nie mówi, tylko ja mówię, że takie coś widziałem, on mnie woła, ale ja już to z wyprzedzeniem odczuwam i ja uciekam od tego, a Jacek mnie goni, tak samo z panem Szymańskim. Ja nie chciałem mówić nic, a pan Szymański mi to potwierdza i to jest zaskoczenie i to jest fenomen tego lata,
Ostatnio pan mi mówił.
Dobrze, kontynuuję.
nie?
2 dni później, bo myśmy o tym nie wiedzieli, 2 dni później powtórzyłem nadawanie audycji, też z samego końca ścieżki piktogramowej. Noc już była pogodniejsza, widać było nieco gwiazd. I wówczas no, zaczęła się dyskoteka, można powiedzieć, fajerwerki. Posterunek obserwacyjny w osobie mojego syna, który był kilkadziesiąt metrów ode mnie, widział w przeciągu godziny kilkanaście, a może małe kilkadziesiąt różnej wielkości świetlistych, latających kul, pojawiających się, znikających tam z tyłu, za mną. Oceniliśmy, że ta odległość była dosyć duża. Ja ją oceniałem na pół kilometra, on raczej na kilometr. Ale w każdym razie nagle się to wszystko pojawiło w ciągu godziny w trakcie emisji sygnałów. Naprawdę było ich sporo, to były światła zapalające się, gasnące, 20-30 stopni nad horyzontem, bardzo powoli przesuwające się czasami. No, znamy to często z własnych doświadczeń. Na tym się skończyło. No to była pewna forma odpowiedzi, bardziej obserwacji. Później, 19 czerwca, dostałem tak zwaną odpowiedź, bezpośrednią już odpowiedź. To jest bardzo tutaj złożone, sekwencje sygnałów wydawanych. To są 4 sekwencje sygnałów nadawanych. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Na dole komentarz głosowy. To było 19 czerwca na te 4 sekwencje. Po drugiej, 18 minut po drugiej, nagle występuje pewna grupa sygnałów obcego pochodzenia. To nie myśmy nadali. Bardzo silne, impulsowe sygnały o wiele większej mocy nawet niż właściwie przekraczające możliwości naszego odbioru. O wiele mocniejsze od nadanych. Ktoś się wyjątkowo postarał, żeby odpowiedź do mnie dotarła.
Jak one wyglądają z bliska? A one wyglądają tak. To są grupy impulsów rozłożone w szczególny, charakterystyczny sposób. Matematycznie, jak się na to spojrzy, to tam występują bardzo ciekawe matematyczne zależności. Czyli są one bardzo mocno, jak to się mówi, bardzo mają dużą treść, bardzo dużo informacji niosą. Ta informacja jest bardzo skompresowana. Problem jest z odczytaniem. Pierwszą warstwę informacyjną dało się tu w miarę szybko odcyfrować, ale w większości przekazu ja nie potrafię odczytać jeszcze. Być może to jest dopiero na długie miesiące zabawa. W każdym razie, co ja mogłem zrobić po 4 dniach męczenia się nad sygnałem? Jedyne, co mogłem zrobić, to odesłać im swój sygnał jako potwierdzenie odbioru.
Januszowi można.
Telefon. Skocz z tym na dół. Bo czyje to jest? Janusza? Dobrze. Jako potwierdzenie odbioru odesłałem im to, co odebrałem. No bo cóż mi innego zostało? Niech wiedzą przynajmniej, że odebrałem ich sygnał, czyli zaczyna się dialog. Odesłałem im odebrany sygnał. No i co? Nie trzeba było długo czekać, jak oni mi znowu odpowiedzieli. No to się zaczęły pogaduchy, można powiedzieć, ale bez przesady, no. Co to za rozmowa? Tak jak Chińczyk z Niemcem by rozmawiał i obydwaj nie znali swojego języka.
Nic nie wiem. <laughs> Czeski film.
Dobra. Coś trochę rozumiem. Co rozumiem? Odpowiedzi mają charakter złożonych grup sygnałów. Oni stosują inny rodzaj modulacji i kodowania informacji niż ja. Ja wysyłałem o takie grupy sygnałów jak tutaj, złożone. Otrzymywałem w innym rodzaju paczki impulsów. Na pierwszym poziomie zakodowania informacji, który jest bardzo prosty, intuicyjnie oczywisty, zawarli pewną wiedzę o naszych badaniach w Wylatowie. Brzmi to enigmatycznie. Krótko. Chodzi o to, że oni mi uświadomili tutaj, że wiedzą o tym, gdzie ja w tym roku i jak rozłożyłem swoje czujniki na polu. A to już brzmi dosyć dziwnie, podejrzanie i fantastycznie. Bo czujniki były rozkładane w nocy tylko przez dwie osoby i nikt nie miał prawa tego wiedzieć. A jeśli ktoś nagle w sekwencji swoich sygnałów zawiera mi dokładnie, jak to się mówi matematyczne, graficzne wręcz odwzorowanie tego, gdzie ja rozłożyłem czujniki, no to może gdyby to było gdzie indziej, to może bym uważał, że to jest przypadek, zbieżność, jakaś przypadkowa. Ale tutaj to takie przypadki są bardzo symptomatyczne i wysoce znaczące. To znaczy, że oni już wiedzą, gdzie ja rozłożyłem czujniki. No to na podstawie tych sygnałów wyliczyłem, że tak można powiedzieć, pewną jednostkę miary, taki ufometr, jak sobie go umownie nazwałem. I co z niego wynikało? A otóż wynikła pewna informacja, którą nie wiem, co zrobić, ale którą się z wami podzielę. Otóż wygląda na to, że w odległości 450 metrów od bazy Będzie, powstanie, wykona się coś lub jest to jakaś charakterystyczna cecha, odległość, granica, nie wiem co. Dostałem informację o odległości 450 metrów od miejsca nadawania. Czy pobliża, właściwie to dotyczyło bazy. Nie wiem, co to będzie. Czy to będzie piktogram, czy to jest na przykład strefa promienia ich działania, jak wspominał Rafał Nowicki, że w ten sposób, jak nakreślili, to się okazało, że tu się wszystko dzieje w promieniu 450 metrów. Nie wiem. Odebrałem fragment, ślad. Nawet nie wiem, czy kilka procent informacji. I to jest w zasadzie tyle. I mało, i dużo. Nastąpiło coś w rodzaju wymiany informacji, nie tylko odbioru niby echa opóźnionego, ale dwukrotne. Nadałem, odebrałem, nadałem, odebrałem.
Porozumienia się takiego.
I to jest tyle. Oni traktują mnie może jak dziecko z bębenkiem, czy małpę z bambusem, prawda, która stuka po drzewie, ale jest to już pewna forma, no trudno, nazwijmy to po naszemu dialogu. Nie wiem, do czego to doprowadzi. Ja wyjeżdżam do domu jutro, bo już muszę. Zostajecie tu. I ci, którzy przyjadą, obserwujcie, patrzcie. Być może się coś skojarzy z tym, co ja robiłem. Być może będzie ciąg dalszy. A jak nie, ja się postaram na przyszły rok przygotować lepiej i trochę bardziej opanować, rozpracować kody, w jakich przysłali mi informacje, bo zawartość informacyjna tego skromnego przekazu jest bardzo duża. Tylko mówię, ja na razie nie mam klucza do jego odcyfrowania. No i to wszystko, co chciałem wam powiedzieć, zakomunikować.
Ja mam.